Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała.
Witam Was, drodzy widzowie.
Jest Jakub Żaja-Żajewski. Słuchajcie, dzisiaj wyszliśmy w plener.
W końcu świeże powietrze, a nie te cztery ściany.
Wiosna, ale idzie ochłodzenie, bo czuć w cieniu, że jest troszeczkę chłodniej. Ale u nas w ogrodzie dużo się dzieje. No nie będziemy tam pokazywali <laughs> remanentów ogrodowych, ale mamy dzisiaj dla Was dwie bardzo fajne rzeczy. O, przepraszam, zepnę cię. Bardzo fajne rzeczy w promocji. Będzie to coś dla karpiarzy i coś dla wyczynowców i nie tylko.
I dla tyczkarzy, o.
I dla tyczkarzy, takie bardzo uniwersalne narzędzie. Mianowicie będzie kombajn, jak to fachowo, <laughs> bizon, fachowo się nazywa kosz, tak?
Bizon. Tak, kosz, podest.
Kosz, podest? Kosz, kosz. Chyba najfachowiej powiedzieć kosz. I mamy brolkę od JRC. Słuchajcie, zobaczcie, ona tutaj no stoi z nami już tutaj, już bodajże od września.
Tak.
Kojarzysz temat? Chyba we wrześniu to rozkładaliśmy.
Tak, od razu jak przyjechały, to ona tu stoi od tamtej pory i jest w ogóle nieruszana.
Nietykana. Sprawdzaliśmy dzisiaj przed nagraniami. Nikt nie mieszka. Tam jest... O, Kubuś, rozepniesz?
Dobra.
Weź rozepnij. Tam jest jeszcze karton od tej brolki.
Zobaczymy, czy jest mokry.
Czy jest mokry, czy jest suchy. Będzie test szczelności. Chociaż my się jakoś specjalnie mocno nie przykładaliśmy do tego, żeby to było w pełni szczelne. No tu się trochę wlało, o tu pod nogami.
Ale to jest bezproblemowe.
Ten, ale w środku, patrz, Wersal. Wersal, normalnie można sobie mieszkać. Temat na bardzo dobrej promocji, wykonany fajnie, patrzcie, wszystko jest śledzikowane do podłoża, oczywiście nieprzemakalne dno, jak również warstwy wierzchnie. Mamy tutaj dużo kombinacji takich, wiecie, okienkowych, że możemy sobie zrobić moskitierę, możemy tą moskitierę zdjąć i zrobić sobie, Kuba, tutaj tak jakby foliowe okno.
Tak, również z boku mamy.
Są wentylacje, patrz, ale tu masz z przodu wentylację, ale jak przejdziemy na tył, no to jeszcze z tyłu też mamy okienka.
Tak.
Raz, raz, dwa, gdzieś to jest schowane. O, tu są zameczki. Więc mamy dwa okna na tyle, tak żeby sobie, o właśnie o to chodzi, żeby sobie wentylację zrobić,
To w lato jest bardzo fajny sposób z tego względu, że tak, dokładnie robimy sobie przewiew.
żeby się nie ugotować, nie?
Brolka rowa jest zbudowana tak naprawdę na podstawie parasola.
No poczekaj, właśnie, bo Kubuś, o to chciałem zapytać. Zamknęliśmy wrota, czy nie? Sezamie, otwórz się. Patrzcie, tam jest takie mocowanie jak do parasola. To jest tak, Kuba, że co, mogliście to zdemontować i z tego taką małą parasolkę zrobić?
Nie, nie, nie. Wkręcamy sobie, tam jest ciuciek, wkręcamy i składamy to jak parasol.
No. Okej.
I rozkładamy też jak parasol. Tak naprawdę JRC Tarowa jest...
Czyli coś pomiędzy parasolem a namiotem karpiowym.
Dokładnie tak. Tak naprawdę ten namiot jest podobny do wielu namiotów, jak i z Foxa, jak i innych, są prawie że identyczne, tylko tak naprawdę różni się nazwą, wykonaniem, no i firmą, i kamuflażem, tak.
<laughs> Aha. I patrz, i tyle czasu tutaj stoi. Nawet zachęcaliśmy, że jakby ktoś chciał się przekimać, potrzebował, to może skorzysta.
200 zł miesiąc.
<laughs>
200.
No, dogadamy się, jak to się mówi, dogadamy się, tak wie.
Jednoosobowa tak naprawdę broleczka na jedno łóżko, na torby.
No jak na jedno łóżko, jak tu spokojnie nie wejdą dwie osoby, stolik i ten?
Nie, nie wejdzie. Nie wejdzie. Nie. Koło łóżka możemy sobie postawić właśnie stoliczek, torby pod łóżko.
Ale to już właśnie tak jak mówisz, dla jednej osoby to już full service, nie?
Ja mam identyczny namiot. Więc sam śpię.
I sam śpisz? No chłopaki mówią, że śpicie razem.
Bo ja mam jeszcze są dostawki do tego do przodu, że dostawiasz tu taki półłuk i robi się dwuosobowy.
A, no dobra, ale tu mamy w pakiecie to. Kubuś, a też masz te wpięcia?
Dokładnie.
Co tutaj wędki wstawiamy?
Wędki, dokładnie, odstawiamy.
Żeby gdzieś tam sobie nie odfrunęły od...
Na przykład jak zmieniamy przypon czy coś, czy na przykład spomba na bok sobie chcemy odstawić, to tutaj sobie możemy odłożyć kijki.
No? No elegancko. Czy coś byś w takiej brolce, Kuba, zmienił jako fachowiec?
Co bym zmienił? Nic bym nie zmienił. Dla mnie to jest naprawdę...
Jest kompletny temat?
Tak, dla mnie jest rewelacyjne rozwiązanie. Dla wędkarzy, którzy lubią mało miejsca, nie lubią ogromnych namiotów i chcą czuć się bezpiecznie, bo ten namiot jest bezpieczny z tego względu, ile ma mocowań na śledzie.
No?
Ja również go wybrałem z tego względu, że boję się wichur w lato, które przechodzą przez naszą pogodę, wiadomo, takie...
Nie odfrunie, nie? No tak, bo jak się rozłożysz na 4 dni, a zacznie wiać, to przecież nie będziesz się zwijał, nie?
Tak, także w tej broli możecie czuć się bezpiecznie, jeżeli macie dobrze zakotwiczone wszystkie śledzie, nie porwie was, nie ma szans.
Ale wiesz, to doprecyzujmy, to nie jest namiot na tornado, tak? Ale no jak będzie wiało 200 na godzinę, to nie ma opcji, że te śledzie utrzymały.
Jak nie?
Ale u nas nie ma takich wiatrów. Ale powiedzmy na deszcz, na burzę, na silny wiatr.
Są, podejrzewam. Bezproblemowo. No i też co warto wspomnieć, że, bo będziecie pisać w komentarzach, podłoga jest na rzepy.
Właśnie, czyli żeby szczelność większa była, tak?
Żebyście wiedzieli. Dużo osób się pyta, czy jest na klipsy, czy jest na rzepy, czy jest na suwak. Wiadomo, że jakby było na suwak, byłoby dużo lepiej, ale rzepy też są, więc...
Aha. No nie można mieć w życiu wszystkiego. Kubuś, potrzymaj kamerę.
Dawaj.
Bo ja mam ściągawkę, bo dzisiaj tyle się w ogóle, dzisiaj tyle się na tej filmie dzieje, że to mózg się wykręca na drugą stronę.
A ceny nie pamiętasz broli?
Słuchajcie, 1400 zł była to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką, w tym momencie 499 za 5 paczek. Ja pamiętam jak, czekaj, to te brolki przyszły, co dziewczyny od nas po dwa pakowały do samochodu, Agnieszka? Dwie wzięła, nie? I do tego swojego Cinquecento tam wepchnęła. Więc temat chodliwy, one się dość szybko skończyły, wróciły, mamy zapas. Zobaczcie, stoi kilka miesięcy, co prawda zimy mocnej nie było, nie było to pod metrowym śniegiem przysypane, ale zdaje egzamin, myślę, że spokojnie do wiosny tutaj jeszcze postoi. Co, Kubuś, chciałeś coś jeszcze powiedzieć?
I też jest jedna kwestia, tak, jeszcze jest jedna kwestia, to kamo na początku jest naprawdę bardzo wyraziste, ale no po jakimś czasie ono bleknie wszystkie.
Zblakło? Ale nie wyblakło właśnie tak.
Nie ma co się martwić, nawet najwyższej jakości to kamo zblaknie od tego słońca. Mój namiot po 250 nockach no jest takim pustynnym kamo się zrobił, więc to jest zupełnie normalne.
Pakistańskie kamo. Teraz mamy takie europejskie kamo, a zrobi się pakistańskie, ale nadal kamo.
Pakistańskie kamo, tak.
Kubuś, no, o, no, to dawaj.
I warto jeszcze, jak macie piach na przykład na stanowisku czy coś, warto dokupić sobie śledzie dłuższe, chociaż 4 sztuki są, Żeby mieć, bo czasami te śledzie we wszystkich miejscach nie będą wam słabo trzymać i może wam po prostu wychodzić, więc naprzód polecam długie śledzie powbijać, jak macie, albo zrobić sobie sprętu.
Mhm. No tak, można samemu dosztukować już pod siebie, nie?
Dobra.
Trzymaj, Kubuś, Hollywood. Czekaj, zamknę się, bo mi brzuch zmarznie. Jak słonko zaszło, to się chłodno robi. Jak towarzysz Gugała jedzie na ryby, cały tydzień lampa, piękna pogoda, trocie brały morskie. Jak ja z Adasiem jadę na ryby, to ma być załamanie pogody, przymrozki, śnieg z deszczem będzie. Także jak jesteście ciekawi, ile ryb nie nałowimy, to musicie mój ten prywatny kanał subskrybować, bo tam będą relacje z tego. Chodźcie, teraz wam pokażemy. Tu jest temat. To jest temat dla profesjonalistów. Zobaczcie. Kombajn, bizon, siedzisko, kosz, jak zwał, tak zwał. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Szybko, 15 kilo waży, Kuba, to dużo czy nie dużo?
Nie.
To takie, no, jak dla chłopa wziąć w rękę.
No musi być z czegoś wykonane, żeby trzeba siąść na tym.
No przecież to 5 kilo jakby... Ty, ale ja ważę 115.
Dobra, ja siedziałem, to ty możesz też.
Kurde, nie chciałbym nabrudzić.
Nie ubruć!
A kto to skręcał? A, to pewna robota jest, że się nie zarwie.
Tak.
Dobra, nie będę ten, bo może ktoś nie będzie chciał siedzonego, wysiadywanego kupić. Jest to model od Nitro, 15 kilo, tak jak wspomnieliśmy, taki dość wyczynowy, bardzo ciekawie przemyślany. Przede wszystkim 6 regulowanych nóżek. Mamy poziomicę, żeby sobie całą tą platformę ustawić.
Gdzie masz poziomicę?
Tutaj, a tu jest, <laughs> a, patrz.
Wody nie wypiłeś z poziomicy?
A jeszcze ci tylko, Kubuś, to jak już jesteśmy przy poziomicy, to opowiem wam anegdotkę o tynkarzach, nie? Bo ja kiedyś przez kilkanaście lat prowadziłem firmę budowlaną, no i tam z różnymi asami mieliśmy do czynienia, nie? I na jednej inwestycji była ekipa tynkarzy. Stare takie wygi, zakapiory, wiecie jak to bywa, nie? Chłopy po przejściach. No i mieli łaty do ściągania tynków, takie no dwumetrowe. I były tak zachlapane tym betonem, tym tynkiem, wiesz, te oczka poziomic, że sobie ołówkiem narysowali i chwalili się, że u nich zawsze jest oczko. <laughs> Jakby nie robić, to jest idealnie w pionie i w poziomie.
Dobra, Paweł, do czego to jest?
Dobra,
To.
poczekaj, to na rewolwer kabura, nie? <laughs> Chodź. Tutaj oczywiście odwrotnie to zostało zamocowane. Ja już nie będę mówił, kto to dawał, bo to powinno być na przedzie. Mamy dwa uniwersalne gwinty. Tu możemy wtedy sobie różne półeczki mocowania modyfikować to już pod własne sposoby łowienia i upodobania, ale to tak w ramach szczegółu. Słuchajcie, możliwość kombinacji tutaj i skrytek jest... O, Tomek zabrał telefon, bo na poprzednim filmie pokazywał, że na przykład telefon tu można schować, dwie szufladki z jednej strony. Tu oczywiście możemy tego do spawika używać, do tyczki, do bata. Tutaj sobie na ten
A to nie jest do byka, jak ten, jak na rodeo?
Nie, tu jak siedzisz, Kuba, to żeby tutaj sobie dolnik wkładasz i żeby raka prostaty nie zadusić, <laughs> to jest ta osłona dla niego tutaj.
Żeby nie spaść z wrażenia.
Oczywiście podnosimy, jest jedna szufladka, podnosimy, jest kolejna szufladka. To wszystko jest łatwo demontowalne. Zobaczcie, te wszystkie pokrętła, gwinty są duże, solidne, tak żebyśmy sobie to mogli komfortowo składać, rozkładać. A tu jest jeszcze jedna poziomica, widzisz, patrz, tu mamy poziom, a tu nie ma poziomu.
A żebyś krzywo nie siedział.
To trzeba to zaszpachlować i ołówkiem trzeba oczko narysować.
To się zateguje. To się zateguje.
Czekaj, tu już gdzie ściągawka jest? O jasny pierunie, poczekaj, jest.
Zgubiłeś.
Słuchajcie, ten kosz Nitro kosztował 1998 zł. Była to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką, czyli niecałe dwa koła. W tym momencie jest do wzięcia za 1499. Wydaje mi się, że chyba spoko, nie? Jak myślę o cenach, jakie wyczynowcy ładują w tyczki, ale to jeszcze anegdotę o tyczce opowiem, o znajomy, bo tam wiecie, no znamy tych wędkarzy i spinningistów, i spławikowców, wyczynowców i kolega brał udział w zawodach i też miał taką tyczkę za 10 koła kupioną, siedział na kombajnie tam i wiesz, jak tyczkę to z tyłu rolki, do tyłu ją.
Bardzo rozsądna cena.
Wyjechał tą tyczką, kobieta jechała rowerem i tylko było bubu. <laughs> Przejechała mu tyczkę, nawet się nie zatrzymała kobiecina. Poleciała szybko, może to i lepiej, że się zatrzymała, bo to droga impreza, nie? Także uważajcie na swoje tyczki, nie kładźcie ich na ścieżkach pieszo-rowerowych, ani na chodnikach, bo wam ktoś może zdeptać, to jest bardzo droga impreza. Oczywiście te dwa artykuły podlinkujemy Wam w pierwszym komentarzu pod filmem, tak żebyście mieli łatwiej znaleźć ewentualnie tutaj w tym naszym pięknym budynku w Józefowie, na przedmieściach Warszawy, nieopodal Otwocka, na ulicy Piłsudskiego 16a. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.